Czy znowu nie wdepnę w to samo, wiesz, z inną agencją, nie?
My nie mówimy o niczym innym, czego sami nie zbudowaliśmy.
Jak nas uczyli na fizjoterapeutów, to nikt nam nie mówił o marketingu, no bo po co? Nikt nam nie mówił o pozyskiwaniu pacjentów.
No bo ja żądam klientów, tak, a robię reklamy promuj post na promowanie posta. Witamy Was w kolejnym odcinku.
Weź nie BABOL. Gdzieś tam jest ten strach yy, widoczny. Jak przychodzi do nas ktoś, kto już prowadził działania marketingowe yy, i są dwie grupy ludzi. A po pierwsze ludzie, którzy sami chcieli to robić na własną rękę i są bardzo rozczarowani i mówią z góry, że to nie działa. Zrobili to w sposób yy, no po prostu no nie tak, jak się powinno to robić, bo wiadomo, jeżeli ktoś jest fizjoterapeutą, no to nie jest specjalistą od marketingu. Bez takiej szerszej troszkę świadomości, no będzie to trudne, żeby ta reklama przyniosła super efekty. No jest jeszcze druga grupa i tutaj tak przyznam szczerze, że zawsze na początku współpracy mam lekki stres, bo to są ludzie, którzy już mają swoje przekonania ze współpracy z innymi agencjami, które też bardzo często no, nie zajmują się tak jak my, stricte branżą usługową i tak, całym właśnie biznesem i to jeszcze w tej branży medycznej, tylko to są różne agencje reklamowe, no i jest taki feedback, no mam nadzieję, że nie zrobicie tak jak oni.
Biznesem.
Czasem udaje nam się sprawdzić, co te poprzednie firmy robiły i mamy szansę pokazać nawet klientowi, z czego wynikało na przykład to, że nie wiem, były nieodebrane ciągle kontakty albo że nikt się nie umawiał, ale jak sobie radzić, tak z perspektywy właśnie tego fizjoterapeuty, który chce zacząć te działania, jak sobie radzić z tym, z tym strachem, czy znowu nie wdepnę w to samo, wiesz, z inną agencją, nie? No bo też jesteśmy po prostu inną agencją.
Bardzo prosto. Edukować się. Bo to nie chodzi o to, że ta agencja nie zrobiła swojej roboty. To wcale nie o to chodzi. To chodzi o to, że fizjoterapeuta nie ma zielonego pojęcia, za co zapłacił. I tu jest cała zabawa. Czyli e, przychodzą do nas, wiesz o tym nieraz, e, fizjoterapeuci lub z innych branż klienci, którzy chcą marketing i e, mówią, że mieli inną agencję i to nie zadziałało. Nie?
Tak.
A jak sprawdzamy, co nie zadziałało, to wszystko zadziałało, za co zapłacił.
Mhm.
Czyli przykładowo zapłacił, ma umowę, w której zapłacił za trzy posty w tygodniu. Koniec. I płacił za to, to, że ludzie płacą za to tysiąc pięćset, dwa i pół tysiąca złotych i myślą, że mają kampanie reklamowe i, i mają totalnie to, to, co im się wydaje, że mają, a w umowie jest totalnie napisane co innego.
Tak.
Czyli płacą za coś, czego nie rozumieją. No i my bierzemy to wtedy na warsztat i mówimy, dobrze, za co zapłaciłeś? No za marketing. No rozumiem, a konkretnie za co? No i jest koniec. No coś tam robili na fanpage'u.
No.
A co konkretnie robili na fanpage'u?
Marketing jest mega szeroki po prostu do ogarnięcia też. Jeżeli ktoś w ogóle się na tym nie zna, no to to jest tak dużo elementów.
Tak.
U nas też jest fajne to, że my mamy wypracowaną taką ścieżkę rozwoju w ogóle całego biznesu i włączenia w to odpowiednich narzędzi. Nam nie zależy na to, żeby ściągnąć jak najwięcej teraz pieniędzy z tego fizjoterapeuty, bo wtedy to ten jego gabinet najpierw będzie musiał utrzymać <laughs> naszą agencję, a dopiero później będzie mógł się może rozwijać. Właśnie raczej chodzi o to, żeby pomóc mu się rozwinąć najbardziej zoptymalizowanym po prostu e, kosztem i dopiero wtedy możemy też dokładać różne inne rzeczy. Jaka by była taka Twoja jedna e, rada dla ludzi, którzy zaczynają, chcą wejść w działania marketingowe dla swojego gabinetu?
Mhm. Mhm. No, przede wszystkim znaleźć kogoś, kto jest w branży, tak? Który pokazuje praktyczne zastosowania, tak? Czyli najlepiej prowadzić taki biznes, tak? Taki sam, jaki Ty chcesz zbudować. Czyli my to dokładnie robimy na Fizjoacademii. My nie mówimy o niczym innym, czego sami nie zbudowaliśmy. Mamy swoje gabinety, mamy powkładane narzędzia. Mało tego, jak przychodzą nowe narzędzia z rynku, to najpierw je sprawdzam. Ja się potykam, nieraz się potykam i wydaję kupę pieniędzy na coś, co, żeby coś zadziałało lub nie zadziałało, a jak już coś działa, no to daję gotowe rozwiązanie Wam, żebyście się mogli spokojnie to zastosować. A i tak to nie do końca w to wierzą, że to zadziała, więc muszą przejść tą ścieżkę po kolei. No i teraz co doradzę? No przede wszystkim znaleźć sobie osoby, które są w branży i pokazują efekty, a po Waszej stronie jest zrozumienie tego, tak, za co płacicie. Więc upewnijcie się, że wiecie. Jak nie wiecie, to nie płaćcie. Najpierw się wyedukujcie. Najpierw zapytajcie kogoś, tak, kto wie. I wtedy będzie Wam dużo łatwiej. Bo to, że zapłacicie za coś, to trzeba umieć sprawdzić te efekty. Trzeba wiedzieć, gdzie zajrzeć, że te efekty są. Bo efekty są zawsze jakieś. Zawsze jest akcja i reakcja. W każdej sytuacji. Nie? Jeśli coś robię, to jest akcja, jest reakcja. No i teraz trzeba spojrzeć, jaka ta reakcja jest. Taką, jak chciałem. Jeśli nie jest taka, jak chciałem, no to muszę znaleźć inne rozwiązanie.
Mhm.
Tylko pytanie, czy widzę, czy jest taka, jak chciałem. No bo ja żądam klientów, tak, a robię reklamy promuj post na promowanie posta. No i twierdzę, że nie ma pacjentów. No i bardzo dobrze, że twierdzisz, bo to nie jest algorytm, który pozyskuje pacjentów, tylko roznosi ulotki po mieście, nie?
Tak, a to jest już w ogóle osobny wątek tego, że często na początku tak naprawdę y, fizjoterapeuci nie wiedzą, czego oczekują od tego marketingu.
Oj, oczekują dużo.
Tylko jakby przycho- znaczy oni przychodzą y, mówiąc, że y, chcę marketing.
Oni wiedzą, co oczekują. Za pięć złotych.
Tak, <laughs> to tak, najważniejsze.
Za pięć złotych i na końcu ma się zrobić trzydzieści tysięcy.
Tak, tylko właśnie gdzieś tam, no nie zawsze rozumieją te działania i to jest dla mnie jasne. Są po prostu specjalistami w innej branży. Nawet ostatnio us-, us-, ktoś mi powiedział takie zdanie, że nas przecież, jak nas uczyli na fizjoterapeutów, to nikt nam nie mówił o marketingu, no bo po co? Nikt nam nie mówił o pozyskiwaniu pacjentów, no bo po co? I teraz tak dopiero poznajemy w ogóle, trafiamy na przykład tutaj do Was i to jest wszystko takie nowe.
Jak zadamy to pytanie, właściwie czego chcesz, to też jest ciężko tak od razu odpowiedzieć. Dużo fizjoterapeutów nie wie w tym jakby pierwszym momencie, czego chce i musi się nad tym naprawdę długo też zastanowić. No i dopiero wtedy możemy jakieś działania ewentualnie pod to ukierunkować, ale to, żeby, żeby właśnie to, co mówisz, szukać, nawet dopytywać, gdzie mogę sprawdzić efekty, tak żeby jeden do jednego wiedzieć, za co płacę i jaki mam z tego efekt i dobrze po prostu umieć to sprawdzić.
Zgadza się. I wtedy wydasz pieniądze. Jakie wydasz, e, Wiktoria, pieniądze na marketing, jeśli z każdego tysiąca przychodzi Ci cztery tysiące? Ile byś wydała na marketing?
Tyle, ile bym miała. <laughs>
No i ja bym wydał każde pieniądze.
No bo, no bo jak już się zwraca, no to mogę wkładać jeszcze więcej.
Jak widzę jakąś konwersję, no to no jeśli wlewam tyle i wychodzi mi cztery razy tyle, no to, to ile włożycie? No tyle, ile mam pudełko, które maksymalnie mogę dopakować pacjentami, no bo też pudełko jest czasami ograniczeniem, prawda?
No tak. Mhm.
Czyli łóżko, miejsce pracy ma swoje ograniczenia, dlatego na początku liczymy, ile jest maksymalnie możemy dopakować. No i tyle możemy wpompować, bo po co mam pakować więcej, jak już więcej się nie zmieści tutaj. Więc wtedy muszę albo rozbudować gabinet, albo zmniejszać i tylko pilnować już przepływ, który się pojawił, nie?
No właśnie, a jak y, ktoś ma gabinet, prowadzi go w jedną osobę albo ewentualnie kogoś zatrudnia, no to już jest mm, mniejsze znaczenie. Ważne jest, że ma jakiś tam sufit, na przykład czterdzieści tysięcy i na takiej y, rozmowie mm, wychodzi na to, że on ma nawet zapełniony ten kalendarz i już tak jest pod tą kreską czterdziestu tysięcy, więc pytanie, czy taka osoba w ogóle potrzebuje marketingu wtedy?
Mhm. No. To wszystko będzie zależeć od tego, co ta osoba chce, jakie ma cele i co chce dalej budować, tak? No bo może być już rozpędzony tak gabinet, że z poleceń się pojawia i ten kalendarz jest zapełniony na tydzień, dwa, trzy tygodnie do przodu. Jak ta tendencja się utrzymuje miesiąc, dwa, kwartał, rok, to znaczy, że to wystarcza, tak? Ale jeśli ktoś lawiruje pomiędzy, wiesz, czterdzieści dwadzieścia tysięcy i z jakiegoś powodu ta krzywa jest zmienna, no to od tego będzie zależeć, co on dalej chce.
Mhm.
Bo marketing nie musi być prowadzony na to, że ja mam pacjenta, tak?
Mhm.
Marketing może być prowadzony na dosprzedaży innych produktów, tak? Do tej grupy docelowej, która wytwarza ten gabinet. Czyli mały gabinet, tak? Ma sufit czterdzieści tysięcy obrotu, ale to nie znaczy, że w tym gabinecie nie możemy zbudować biznesu, który zrobi milion obrotu.
Mhm.
Tak? No bo drzwi są w gabinecie, pudełko jest zamknięte, ale możliwości tego biznesu są dużo szersze. Można edukować, można robić webinary, można robić sklep internetowy z dodatkowymi akcesoriami w tej branży i dla tych pacjentów, tylko trzeba najpierw zapytać tego fizjoterapeuty, czego on tak naprawdę oczekuje. Bo to nie ja jestem od tego, żeby wyznaczać pewne elementy, tylko jestem od tego, żeby zapytać, czego chcesz.
Mm.
I mówi, no chciałbym jeszcze to. Okej, to ja Ci pokażę drogę, którą sami budujemy gdzie indziej i która działa.
I takie, takie cele zawsze na mentoringu, na indywidualnych już konsultacjach wtedy wyznaczacie.
Tak jest.
Najczęściej faktycznie jest to rozwój gabinetu taki kalendarzowy, wypełnienie kalendarzy, zatrudnienie kolejnych pracowników, czy otworzenie kolejnej placówki albo y, przeprowadzka do innej placówki.
Mhm.
Y, no, natomiast są też tacy ludzie, którzy czują, że chcą zostać w tym gabinecie sami, ewentualnie z jednym pracownikiem i, i nie, nie czują po prostu wewnętrznie, że chcą rozszerzać yy, jakby te kalendarze, ale też nie czują na przykład, że chcą robić takie produkty, o których wspomniałeś, typu webinary, typu jakieś, nie wiem, szkolenia.
Mhm.
Ktoś przychodzi, mówi, że chce się rozwijać, ale no jakiejkolwiek ścieżki byśmy nie zaproponowali, to nie chce w nią iść, więc już no, ogranicza po prostu ten rozwój.
Czy ktoś może być szczęśliwy w gabinecie, małym gabinecie i przyjdzie, że tak może, to jest jego wybór. I to nic nam do tego, jeśli ktoś chce tak pracować. Znam takich fizjoterapeutów, którzy dwadzieścia lat w ten sposób pracują, są zadowoleni i nic im więcej nie potrzeba. Tylko tutaj mówisz o tym, czy jak ktoś do nas trafia. No z jakiegoś powodu tu trafił, więc jak do nas trafił i ma jakieś pytania, no to staramy się go najpierw przeprowadzić przez mentalnie, przez jakiś proces i dojść do tego tak naprawdę, po co do nas przyszedł. Bo czasami jest tak, że do nas przychodzą z czymś, im się wydaje, że z tym, ale potem po rozmowach się okazuje, że przychodzą całkowicie z czym innym.
Mhm.
Rozwiązań jest milion, tak? Ale tu nie ma o czym gadać, bo to indywidualnie musicie wiedzieć, czego chcecie. A potem znaleźć do tego odpowiednią ścieżkę i drogę. A do wszystkiego jest.